Hejka, mam na imię Paulina i dzisiaj pokażę Wam doświadczenie tak zwany wybuchający wulkan, zrobiony z domowych składników. Pokażę Wam dzisiaj dwa sposoby wykonania tego doświadczenia. Do pierwszego sposobu trzeba przygotować um, pustą butelkę, do której będziemy nalewać składniki. Lejek, który może nam e, pomóc w nalewaniu składników, wsypywaniu. Naczynie z wodą. Ocet. Soda oczyszczona. I dla ulepszenia efektów możemy użyć jakiegoś barwnika. E, u mnie barwnik będzie jako barszcz czerwony. Do drugiego sposobu doświadczenia potrzebna też jest nam butelka pusta wraz z lejkiem, który nam pozwoli przyspieszyć doświadczenie. Coca-Cola lub Pepsi, Mentosy i aby nabrać, dodać efektów, dodać koloru temu doświadczeniu, dolewamy płyn do naczyń. Kiedy będziecie wykonywać to doświadczenie, pamiętajcie o zabezpieczeniu pracy. Najlepiej zabezpieczyć folią budowlaną.
Osobiście stworzyłam makietę wulkanu, aby zobrazować erupcję. Do pustych butelek przykleiłam kawałki kartonu, aby stworzyć fundament makiety. Następnie zrobiłam masę solną, okleiłam butelki na kształt wulkanu. Na sam koniec dodałam kamyczki dekoracyjne i pozostawiłam makietę do wyschnięcia. Jednak w rzeczywistości wulkan to miejsce na powierzchni Ziemi, z którego wydobywa się lawa, a wraz z nią bomby, popioły i gazy wulkaniczne. I nie jest on zbudowany z plastikowej butelki i kartonu, a z komory gazowej, czyli podziemnego zbiornika magmy zasilającej wulkan, kominu wulkanicznego, krateru lub kaldery. Jego kształt zależy od składu chemicznego lawy. Do otworu butelki wsadzamy lejek, następnie bierzemy naczynie z wodą i wlewamy wodę przez lejek aż do butelki. Wsypujemy sodę oczyszczoną i aby przyspieszyć, ułatwić wykonanie eksperymentu, użyłam długiego patyka, dzięki któremu wymieszałam składniki, a na koniec dolałam ocet.
Chemiczna nazwa sody to wodorowęglan sodu, a octu kwas octowy. Jeśli zmieszamy obie te substancje, dojdzie do burzliwej reakcji, w której powstają octan sodu, dwutlenek węgla i woda. Za powstały efekt, wybuchową pianę, odpowiada wydzielający się dwutlenek węgla. Tak jak w poprzednim sposobie, w otwór butelki wsadzamy lejek, przez który wlewamy napój, na przykład Pepsi, Coca-Cola, seven Up, Sprite. Nasz gejzer będzie zależał od danego napoju i jego właściwości. Następnie wlewamy płyn do naczyń, który ma za zadanie nadać gęstej konsystencji gejzerowi. Mieszamy dokładnie zawartość butelki, wrzucamy mentosy, mieszamy i ewentualnie dodajemy barwnik. W składzie napoju znajduje się kwas orofosforowy, który znacznie zwiększa rozpuszczalność mentosa. Powierzchnia cukierka robi się bardziej chropowata, jest w stanie pochłonąć większą porcję C O dwa. Jednocześnie w składzie mentosa znajduje się wodorowęglan sodu, który reaguje z kwasem i uwalnia dodatkowy C O dwa. Zanim mentos opadnie na dno butelki, po drodze uda mu się nazbierać tyle C O dwa, że gaz wypycha nadmiar cieczy z butelki, by utrzymać odpowiednie ciśnienie w mieszaninie. My to wypchnięcie obserwujemy w postaci gejzeru. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia.